Maneczko, ziomeczki, z tej strony PlackOlka. W tym odcinku ym, jest Roblox.
To nie tam, tam.
Gramy dzisiaj w Robloxa.
Już! Wróciłem! Dobra!
Zaraz powracam.
Jestem brown.
Dobra, powróciłam. Mam do was takie drobne pytanie. Yy, czy wy będzie... Napiszcie w komentarzach, czy chcie, chcecie y, odcinek z Brawl Stars z moim młodszym bratem. Dobra, ja tutaj polecę sobie. Dobra. Hmm, może coś tam wymyślimy.
Wow.
Siad.
Ja to wymyśliłam.
Mhm. Okej.
O!
Mhm. O, o to! Tak! To jest piękne.
Wow! Wow!
Ale znów nie mogę się poruszyć. Dobra.
Wow!
Lecę. Hops. Dobra, nie klaszcz. Mogę klaskać.
Wow! Oni bolało mnie.
Mhm. Nie, do tego fioletowego. O, popatrzcie. O, jaki piękny. No, wprost przecudowny. Dobra, usiądę. Hops. O, dobra. Dobra, nieważne. Ja tutaj idę. Hop.
Bartek, mamy trening!
Zaraz powracam. Dobra, może jeszcze dzisiaj wrzucę film z moim młodszym bratem. Yy, dobra. Okej. Okay. Może wyjdę z tego domu. Bo to w końcu mój domek. Ale czasami zmieniają zdanie i na pieniądze. Okej. Okay. Gdzie teraz pójdę? Dobra, ja sobie popłynę. Sobie popłyniemy. Hopla, no skakuj, no. Powiem wam, że ten, że yy, jak to się nazywa? Były w Robloxie takie dziwne piosenki. Słyszycie? Słuchajcie, poczekajcie. Dobra, może mi się zdawało, ale nie wiem, czy wy to słyszeliście.
Wow!
Hop.
Gol! Gol!
O nie, zaklinowałam się.
To nie, ale to trzecie.
Dobra, skaczę. Zaraz powracam. Dobra, płyniemy, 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 płyniemy. Oki. Nie, nie tu.
Mm.
O kurde, popłynęłam nie tu, gdzie chciałam, poczekajcie. Hop, no. Znowu.
Wow, obrońca mnie zwaliła. Albo nawaliła. Wow!
Właśnie o to mi chodziło. Że były jakieś dziwne te piosenki.
Dobrze masz. A teraz jeszcze to.
Aha. To trochę jest
O, no zostaw.
podejrzane z tymi piosenkami.
No zostaw. Ja daję jest i tak. Wow! Wow!
Tutaj jest mój domek.
Wow! Ja pierdolę.
Wspinamy się, hopsa, hopsa.
Wow! Wow, gol! Yeah!
Dobra, to będzie na tyle w tym odcinku, to więc cześć!
Gol! Yeah! Yeah!
Powiedziałem cześć.